Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. E, ostatnio mówiłem, że nie mam sobie siana e, u królików i tutaj. Także co, ja już sobie e, przywiozłem, naładowałem. E, na trochę mi tu wystarczy. Teraz sobie załadowałem e, resztę na taczki i co? Biorę to i jedziemy do królików. No i dobra, także ja już jestem w hodowli. E, także co, na pewno damy sobie sianka tej samiczce. E, niech się kuruje. Kuruje, no niech się e, zdobywa jeszcze więcej tej masy. Sianko naprawdę bardzo ładnie pachnie. E, aż się samemu by chciało je zjeść. E, ma tak dobry zapach, taki słodko-kwaśny. E, jeżeli ktoś by się pytał, z jakiej, e, z czego jest to siano, to zwykła trawa e, dla, dla, dla byków, dla właśnie krów. E, zwykłe takie sianko z łąki. No i dobra. Teraz sobie możecie jeść, maluchy. Tutaj samica ma. E, samczyk też nie ma, także damy sobie. No, no i dobra. E, a przy okazji, e, jeżeli chodzi o tą wysyłkę, co wysyłałem, no to koledzy, koledzy zrobili małego pranka, e, bo okazało się, że, że ten numer, który miałem do właśnie do kuriera, e, to nie było do kuriera, tylko było do, do jednego z, z kolegów, a głównie do Konrada Jachymczyka, którego głównie polecam i zapraszam do jego strony na Facebooku, link macie podany w opisie. A drugim sprawcą był Tomek Drwal, e, od którego właśnie mam tego samczyka. No i co, koledzy zrobili, chłopaki zrobili mi taki, taki żarcik, e, że podali mi numer e, właśnie do tego Konrada. No ja głównie nie znam go osobiście e, tak dobrze, że na przykład tam gdzieś spotykaliśmy coś, tylko przez, przez Facebooka. No i oczywiście nie znam jego głosu. E, no i jak ja właśnie dzwoniłem do tego kuriera dopytywać się, e, no to on też dobrze odegrał tą rolę, bo powiedział wszystko co i jak tam ma być. E, no i wysłał mi takiego es em es-a, na którego musiałem podać dane swoje oraz odbiorcy. Wszystko wysłałem na maila. Oczywiście mail na szczęście już był prawdziwy do, do kuriera.
No ale co, przychodzi kolejny dzień, e, dzień wysyłki. W sumie to już chyba nawet kolejny dzień, e, przy którym odbiorcy mieli odebrać swoje paczki. No i właśnie dzwoni mi ten numer e, kurier, bo ja miałem zapisanego go na kuriera, a to był Konrad Jachymczyk. No i co, i on mi właśnie dzwoni i zaczął mówić, że, że wyszła jakaś tam mała, mała sprawa, bo królik uciekł mi na poczcie, przegryzł paczkę i tam zaczął mówić, czy pan wie, że, że nie wolno wysyłać królików i że istnieje za to duża kara. Oczywiście ja już byłem przestraszony, bo o wszystkim właśnie wiedziałem i strasznie byłem przestraszony. No i tam kontynuowaliśmy rozmowę, ale po jakichś dziesięciu minutach Konrad właśnie się ujawnił, że to on i że na szczęście to wszystko jest taki żart, taki prank można powiedzieć. Ja się oczywiście bardzo ucieszyłem, no bo nie byłem ucieszony tą, tą wiadomością. Wiem, co właśnie grozi za, za złapanie, gdy kurier wie, że, że dowie się, że to jest królik. To też zależy na jakiego kuriera, ale na większości tak. Eee, u większości jest właśnie, że są kary, a jeden przymknie oko, drugi nie przymknie. No i właśnie chłopaki zrobili im takiego pranka, ale jednocześnie pomogli też e, przy wysyłce królików. Także pozdrawiam obydwu. Do Tomka Drwala macie link w opisie do jego kanału i do strony na, na Facebooku. A do Konrada Jachymczyka macie link podany do jego strony, bo kanału niestety jeszcze nie prowadzi. Może w przyszłości. Piszcie w komentarzach, czy byście chcieli. Na pewno ogląda filmik, także pozdrawiam. I co? I to taki właśnie żart wyszedł. Ja oczywiście też byłem strasznie przestraszony, ale potem jak się dowiedziałem, że to jest żart tylko, to nawet nie macie pojęcia jak, jaki byłem szczęśliwy, bo kara za wysłanie królika jest naprawdę spora. Także no, dobrze, że to jest, że to był prank. Tymczasem co? Wywalimy sobie już te stare siano i damy sobie tutaj tą resztę. Sianko ładnie pachnie, także króliki na pewno sobie będą fajnie, fajnie je jadły. Teraz jest troszkę inne. Wtedy też było inne, takie bardziej zielone, z innej trawy. I teraz też jest inne. Wtedy było takie o, a teraz jest troszkę z innej. I teraz ma lepszy zapach. Także mam nadzieję, że króliki będą sobie też jadły. No i co? Mi tu zostaje jeszcze tylko pozgrabiać, posprzątać, bo jak widzicie troszkę się nabałaganiło.
I w tym odcinku będzie już na tyle. Króliki co, nie, co po niektóre sobie jedzą. Ja czekam jeszcze na paczkę z futerkowe kropka p l. Jak przyjdzie, na pewno jakiś unboxing zrobię, żebyście zobaczyli, co sobie zamówiłem. No i prawdopodobnie będziemy próbowali dopuszczać następnie te samiczki. Jeżeli się nie dopuszczą, znaczy nie, dopuszczą się na pewno, tylko jeżeli się nie wykocą, to prawdopodobnie koniec z ich żywotem. Albo zostaną sprzedane do kogoś na mięso, yy, albo zostaną zabite u mnie na mięso. Także co, w tym odcinku to na tyle. Dziękuję wam za obejrzenie. Trzymajcie się. No i co, wpadajcie koniecznie do, na linki tych kolegów, do Tomka i do Konrada. Zostawcie koniecznie u Tomka subskrypcję, bo Tomek powiedział, że rozwija kanał i będzie nagrywał fajne odcinki z barankami. Także ja też czekam, jestem ciekaw, jak to tam mu wyjdzie. Więc przy waszej pomocy mam nadzieję, że mu pomożecie dobić subskrypcję i, i to tyle. Dobra, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, do następnego, cześć!